Słuchasz sekcji Insighty, czyli wycinki z dziennika badacza w podcaście Empatyzer.
Cytat. Lubię prowokować innych różnymi takimi odważnymi wypowiedziami. Jeśli chcesz wiedzieć, co kryje się w środku, jak coś działa, to jedną z metod jest badanie inwazyjne. W dziedzinie relacji i komunikacji polega to na podrzuceniu drażliwego tematu i czekaniu na efekt. Wywołanie zainteresowania jest okazją, żeby sprawdzić, jak ludzie radzą sobie z trudnymi tematami, jak myślą, jak kontrargumentują. Już na pierwszy rzut oka widać, że taki sposób może być pierwszym krokiem do konfliktu. Motywacja danej osoby może być różna, może to być ciekawość, ale i równie dobrze próba zdobycia wiedzy pozwalającej uzyskać lepszą kontrolę nad otoczeniem. Niezależnie od tego, jak faktycznie jest, można spodziewać się negatywnej reakcji drugiej strony. Wiedza, u kogo taka komunikacja zapewne wywoła falę negatywnych emocji, a u kogo nie, może być kluczową informacją dla obydwu stron.
M. Nadawaj na tej samej fali od pierwszego dnia.